Mechanika kwantowa zastosowana jest wszędzie, działa bez wątpienia, wszystko jest w porządku, tylko jest jeden problem. Otóż y, równania mechaniki kwantowej, to fundamentalne równanie, które nazywamy równaniem Schrödingera, przewiduje, że obiekty fizyczne takie jak atomy, elektrony, czyli to wszystko, z czego się składamy, nie są, tak jak należałoby się spodziewać, małymi kulkami, tylko są rozmyte. Rozmyte. Co oznacza, że de facto gdybym rozwiązał y, równanie Schrödingera y, na, na pana, to pan by nie był, y, tutaj by pan nie siedział, tylko zajmowałby pan pewnie cały wszechświat. Z, większość pana byłaby tutaj, ale miałby pan jakieś tam ogony w, na Księżycu. To jest ewidentne, w ewidentnej sprzeczności z faktami obserwowalnymi. Wszyscy widzimy, że, że pan tu siedzi. No więc y, możecie powiedzieć państwo, no tu jest ewidentnie coś naciągnięte, ale jak się rozwiąże to równanie dla elektronu czy atomu, no to, no to tam ten atom może naprawdę sięgać od ulicy Pasteura aż po Marsa. Znaczy atom przestaje być punktem, staje się taką rozmytą, nieco amorficzną strukturą, czasem ma na swojej powierzchni falki i mówimy, że pojawił się ten dualizm korpuskularno-falowy. No to teraz, i to już dochodzę do sedna, jak pożenić to przewidywanie mechaniki kwantowej z faktem, że gdy patrzę, czy to na pana, czy na atom, czy na jakikolwiek obiekt fizyczny, no to one nie są takimi rozmytymi obiektami zajmującymi pół wszechświata, lecz są atomy, elektrony są kuleczkami małymi. Mechanika kwantowa absolutnie nie odpowiada na to pytanie. W związku z tym, żeby w jakiś sposób połączyć, połączyć fakty obserwowalne, że w każdym akcie obserwacji widzę punkcik tutaj, tutaj elektron jest tu bądź tu, bądź tu, z tym, że mechanika kwantowa przewiduje, że elektron jest wszędzie, dołożono do mechaniki kwantowej tak zwaną interpretację kopenhaską. W największym skrócie mówi ona tyle, że to obserwator aktem pomiaru, patrząc na elektron, sprawia, że on się zapada do punktu. Czyli innymi słowy, ta rozmyta zupa, ta galareta roztarta po całym wszechświecie, wchodzę do laboratorium, włączam kamerę, patrzę, jest tutaj. Zrobię drugi eksperyment, on będzie gdzie indziej, gdzie indziej, także jak zrobię to nieskończenie wiele razy, to rzeczywiście go zaobserwuję wszędzie tam, gdzie przewiduje mechanika kwantowa, czyli on będzie rzeczywiście w różnych miejscach, to jest ten niedeterminizm. Niemniej w każdym pojedynczym akcie ten elektron zapada się do punktu. No i teraz powstają pytania i to jest to nierozwiązane pytanie mechaniki kwantowej i współczesnej fizyki.
Jaka jest obiektywna rzeczywistość? Czy ten elektron rzeczywiście jest rozmytym takim obiektem, a akt obserwacji go w jakiś sposób zaburza? Czy w ogóle jest sens mówić o obiektach fizycznych przed aktem obserwacji i czym jest obserwacja? Czy to jest akt fizycznego pomiaru, czy akt świadomego spojrzenia? To jest nierozwiązane pytanie. Zostawiam Państwa z tym.